Cześć, witajcie z tej strony Zdygany z kanału PolishFlashGamer i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. I dzisiaj nagram wam grę Robot Unicorn Attack, dosyć znaną, ale zaraz wam wyjaśniam, dlaczego była taka długa przerwa na tym kanale. Przerwa była spowodowana wakacjami, właśnie dlatego kanał został na jakiś czas zawieszony. Ale wracamy z kolejną porcją materiałów dla was i więcej takiego psikusa bez żadnego, nie wiem, żadnego powiedzenia wam, że przerwa jest lub coś w tym stylu. No i też tym materiałem chcę zapoczątkować nową serię na tym kanale, gdzie do tej serii będę wrzucał filmiki. Nie tylko ja, prawdopodobnie Michael też będzie tu wrzucał tego typu filmy. Chodzi o to, że będziemy wrzucać do tej serii filmiki właśnie takie jak ta gra. Ta gra nie ma żadnej fabuły i o to właśnie chodzi w tej całej serii. Będziemy wrzucać do tej serii filmiki, które trwają może dwa odcinki, jeden. Nie będziemy nawet je numerować. No może. Jeszcze nie wiadomo, nie wiem, co zrobię z tą serią, ale ważne, że zaczynamy. Robot Unicorn Attack polega... Gra polega ogólnie na zbieraniu A, czekajcie. Jak pewnie zauważyliście, wrzuciłem już taki let's play z gry bez wcześniejszego robienia recenzji, ponieważ z Michael pomyśleliśmy, że to jest bez sensu i czasami na przykład ktoś nie ma czasu nagrać tej recenzji, a ktoś chce naprawdę wrzucić jakiś ciekawy let's play. No i potem taki usuwa ten przez przypadek nagle pliki z nagraniem. I w takim razie nagrywamy już bez recenzji, ale recenzje dalej będą. Ale oczywiście będziemy wrzucać let's playe bez recenzji. Okej, Robot Unicorn Attack. Gra polega na tym, że sterujemy, jak pewnie się domyślacie, kucem. Robot Unicorn. I atakujemy gwiazdy, zbieramy motylki. Gra jest dosyć śmieszna. Co prawda możecie głównie rozśmiesza w tej grze muzyka oraz cała gra. Już 2 minuty gadania, jeszcze nic nie zrobiłem. W takim razie zaczynamy. W grze musimy po prostu rozbijać gwiazdki i jak najdalej dojść. Przejdziemy to 2 razy. Ok, zaczynamy. Dobra, jak to się sterowało? Dobra, zaczynamy. Ok, pierwszy starczy. Fu. Właśnie wykorzystałem teraz taką tęczę jakby. What the fuck? <laughs> Wykorzystałem właśnie taką tęczę, która przyspiesza. Możliwe, że będzie dosyć długo, będzie to materiał powinien trwać gdzieś 10 minut, dlatego że nas nie było.
Nie wiem, czy tak dobrze słyszycie tą muzykę, ale ja dobrze i nie mogę się skupić w ogóle, bo mi się tak śmiać chce. Jeśli chodzi o oprawę graficzną tej gry, gra po prostu jest świetna pod względem grafiki. Prawdopodobnie mówię teraz od rzeczy, ponieważ mam tak głośną muzykę włączoną tutaj, to ją ściszę, bo ważny też jest przekaz. Jeśli wcześniej mówiłem jakieś głupoty, to naprawdę przepraszam, bo nie skupiałem się w ogóle na tym, co mówię. Pominęliśmy jedną gwiazdkę, ale to nic. Okej. Oj, nie zauważyłem tej gwiazdki. Dobra, pierwszy wynik to 7352. Po formacie straciłem wszystkie wyniki, dlatego trzeba je zdobywać od nowa. W takim razie zrobimy tak, że wszystkie tutaj musimy zapełnić. I zobaczymy, który wynik będzie największy. I zobaczymy, czy mnie pobijecie. Zaczynamy dalej. Świetna gra, naprawdę mi się podoba, aż taki uśmieszek mam na twarzy. Może kiedyś rzucę tu kamerkę. Nie wiadomo, nie wiadomo. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać teraz. Już te napisy nawet nie widać. Jest tak, a piszą, że dash trzeba użyć, czyli o właśnie coś, tą tęczę. Będę mówił na to tęcza. Bo jestem do tego tak przyzwyczajony już. Całkiem niezły wynik. No tak pewnie to schrzanię. Aj, no przecież kliknąłem X. Nie wiem, co się dzieje. No. <laughs> Świetna muzyka. Dobra, jedziemy dalej. Motylki mało dają tych punktów. Ja zabiorę wam myszkę. Wow. Przez przypadek włączyłem pulpit, przepraszam. Nie wiem, czy to nadwyjdzie. No, what the fuck? Kliknąłem X. No dobra. Nagram dzisiaj wam dwie odcinki z tej gry. No, ej, no ludzie, to było dziwne. To się ścięło, no dobra. Jedziemy dalej. <laughs> Ale ta muzyka jest naprawdę... <laughs> Jedziemy, jedziemy. Dawaj, kucu. Kucyku. Mój rumaku. No ej. To było chamskie. Biedny kucyk. Dobra. <laughs> Jedziemy dalej.
Okej, zbieramy. <laughs> Boże. Ja nie zasnę przez tą grę. No i też ta seria będzie bardziej z takimi luźnymi grami, albo jakimiś takimi strasznymi nawet. Bo też są straszne gry. No kliknąłem X. No nie wiem, co się dzieje. Lamię. Nie umiem grać w kucyki. Dobra. Jedziemy. Okej. Spokojnie jeszcze. Okej. Jest dosyć późno, ale czekałem na ten moment, żeby wam nagrać tylko ten materiał. Aż sobie musiałem dużo energetyków kupić, żeby wytrzymać do tej pory, no to możecie napisać, jak myślicie, o której godzinie to nagrywam. Oj, prawie zrestartowałem stronę, aby był fail. No i Z. Okej. Jeszcze mamy szansę nadrobić własny wynik. Na pewno nam się to uda. Na pewno. Idzie nam coraz lepiej. No, ale nie do końca, ponieważ dawno w tę grę nie grałem. Ale powiem wam, że mój daleki Fuck! Mój dawny rekord wynosił praktycznie 50 tysięcy. No to możecie zauważyć to, że wyszedłem naprawdę z wprawy. O. Gwiazdka. O, kolejna. Jak fajnie. Żeby takie łatwe były do rozwalenia wszystkie, no to... Właśnie, też ważną rzeczą jest to, że żeby mieć duży wynik, trzeba mieć fajnie wygenerowaną mapę, co się rzadko zdarza, bo zawsze jakieś gówno wyleci z, nie wiem, z nieba albo z podłogi, z ziemi. Okej, lecimy. Nie ma żadnej gwiazdeczki. Nie ma. Wykrakałem. O, coraz teraz słabiej mi idzie. Dobra, został nam jeszcze jeden wynik, a to całkiem dobrze, bo już mamy 9 minut już to nagrywamy, ale spokojnie nagram za chwilkę następny odcinek.
Uff. Po co te napisy wychodzą, jak no ledwo co je widać? Ja dopiero jak wylądowałem, to zauważyłem, że napisali dash. Fajne to wszystko. Grafika strasznie pasuje. Klimat jest fajny. Znaczy śmieszne, a nie, że lubię klimat kucyków. O Boże. Dobra. Jedziemy. Nie mogę doskoczyć do tych motylków. A motylki tak dużo nie dają. Chociaż. Jest, ale fart! Widzieliście to, ludziska? Fuh. Fuck. Dobra. Koniec. A, jeszcze jedno. Ostatni poziom. Final round. Musi najlepszy być. Po co pisał dash? Fajne te wybuchy tu są też. Ogólnie te efekty, ta grafika. Ta gra jest śmieszna. To jest najważniejsze. Bez tej muzyczki, bez tych wszystkich śmiesznych rzeczy, to bym w ogóle przecież ta gra pewnie by nie była aż tak znana. Doleć! Nie! Widzicie, potem jest właśnie taki stres. W takim razie możecie też coś takiego nagrać w odpowiedzi wideo, albo napisać w komentarzu, jaki był wasz najwyższy wynik. No chyba że nie graliście w to, to was też zachęcam do zagrania w tą grę. Link do gry będzie w opisie, a ja lecę nagrywać kolejny odcinek. Cześć!